Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale i to jest taki krótki materiał, ponieważ wczoraj się dowiedziałem, że zaatakowano na różnych portalach mojego dobrego znajomego z fundacji Przemek Dzieciom. Przemek jest to osoba, która pomaga ludziom w potrzebie, załatwia różne sprzęty medyczne typu wózki, łóżka, balkoniki osobom, które tego potrzebują, a z pewnych powodów nie mogą mieć danego sprzętu. Organizuje koncerty charytatywne, na które przychodzi od lat tysiące ludzi. Robi spotkania z gwiazdami w szpitalach. Teraz te spotkania odbywają się online, więc nadal działa. Więc ja nie rozumiem, dlaczego ktoś, po pierwsze nie znając Przemka, w ogóle jego działalności, w jakikolwiek sposób go atakuje, bo co, bo robi coś dobrego, coś dla kogoś, nie patrzy na potrzeby swoje, bo też takie ma, bo jest osobą, która potrafi dotrzeć do niejednego człowieka, czy to sławnego, czy nie. Nie rozumiem takiego zachowania, ja się z takim zachowaniem nie zgadzam, dlatego Przemek, masz moje poparcie, fundacja również ma moje poparcie. Nie pozwolę, żeby ktokolwiek, jakkolwiek, kiedykolwiek obrażał działania takich osób jak Przemek, bo to są działania potrzebne, skuteczne, od lat robi to, co robi, dobrze mu to idzie, wychodzi mu to, więc proszę was, zamiast go atakować, wspierajcie go, pomagajcie mu, a nie go atakujcie. Poznajcie jego działania, wejdźcie na jego stronę internetową, czy na jego profil na Facebooku, gdzie ma różne przedsięwzięcia. Zobaczcie, co on robi, jak robi, dopiero potem go oceniajcie, bo jeżeli oceniacie go przed tym, zanim go poznacie, to tak naprawdę go nie znacie, więc Proszę, ja tutaj nie będę prosił o lajki, suby, komentarze. Proszę o jedno, udostępniajcie ten film, pokazujcie, że siła Przemka nie jest tylko w jego fundacji, ale również w internecie, bo to jest istotne. Pokażmy ludziom, że potrafimy się jednoczyć, bo Przemek ma tę moc. Więc dzięki wam serdeczne, trzymajcie się, see ya!